Już za chwilę rozpocznie się mecz Premier League.
Thank you to the St Park. Enjoy the game.
Everton zmierzy się z Southampton.
Jestem bardzo ciekaw, Darku, jak trenerzy nastawili zawodników na dzisiejsze spotkanie defensywnie czy ofensywnie. Co im przekazali na odprawie przed meczem i czy znajdzie to odzwierciedlenie na boisku. Oby piłkarze zagrali przede wszystkim dla kibiców, widowiskowo i z polotem.
Sigurdsson, Calvert-Lewin. Gospodarze mają prostą i zwykle bardzo skuteczną taktykę. Wysoki pressing na całej długości boiska. Żaden rywal nie jest nieomylny. Czy będzie prowadzenie? Był już pewien, że do tego dojdzie. Tymczasem bramkarz popisał się refleksem i zniweczył akcję ofensywną przeciwnika. Przy tak utalentowanych piłkarzach grających przeciwko sobie z pewnością będzie wiele się działo w dzisiejszym meczu.
Spodziewam się wspaniałej gry gwiazd.
Jest groźnie, może strzelać! Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym uderzeniu.
Pełna zgoda. Nie wiem, czy nieczysto trafił głową w piłkę, czy po prostu mu ten strzał nie wyszedł.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Będzie chyba podawał. Armstrong. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ings! Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Westergaard. Oriol Romeu. Szukają cierpliwie okazji, podając między sobą piłkę, byle nie oddać jej rywalowi. Ryan Bertrand. Kyle Walker-Peters. Ward-Prowse. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Abdoulaye Doucouré. Już dobrą chwilę przy piłce James Rodriguez. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być. Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Doucouré fantastycznie teraz zastawia się z piłką. No, uwaga, strzał, ale zablokowany. James Rodriguez. Teraz szansa na prowadzenie. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Tak, tak, gol! Piłka w siatce! Otwierają wynik tego meczu.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest 1-0. Ryan Bertrand. Oriol Romeu. Kyle Walker-Peters. Próbują rozegrać po skrzydle. Ings. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację. I tak oto tracą piłkę. James Rodriguez. Sigurdsson. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Pressing ze strony rywali. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Bertrand. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Ryan Bertrand. No przejął, ale nie opanował piłki. Rozpoczynają kontratak. Czy zdołają zagrozić bramce? Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Za silne, za głębokie dośrodkowanie, spokojnie przejęte przez bramkarza. James Rodriguez. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Kyle Walker-Peters. Danny Ings. To musi być gol! A jednak nie ma bramki.
Ależ to była okazja do wyrównania. Nie wiem, czy jeszcze się powtórzy. Stuprocentowa. A jak wiadomo, takie stuprocentowe okazje najbardziej deprymują strzelców.
Danny Ings. Piłka trafia w gracza z pola. Będzie okazja do kontry. Abdoulaye Doucouré. Spójrzmy, atak Evertonu. James Rodriguez. Zdjął mu praktycznie piłkę z nogi. Theo Walcott.
Pomruk niezadowolenia na trybunach. Ewidentnie kibice liczyli na rzut karny, ale sędzia zdecydował inaczej.
Gol! Mamy remis! Sprawa rozstrzygnięcia jest nadal otwarta.
Mamy teraz powtórkę. To dośrodkowanie było po prostu znakomite. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Remis po pierwszej połowie meczu jest 1-1. Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę. Ryan Bertrand, Oriol Romeu, Theo Walcott. Ładnie po skrzydle. Kyle Walker-Peters, Westergaard, Armstrong, Ryan Bertrand, Jan Bednarek, Theo Walcott. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
Pokazał się z bardzo dobrej strony, strzelił wyrównującą bramkę do szatni. Na pewno tchnął tym trafieniem nową nadzieję w serca całej drużyny.
I stracili piłkę. Zaczyna to wyglądać ciekawie. Ings! Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Przyjrzyjmy się tej bramce jeszcze raz, proszę Państwa. Widać w powtórce, że bramkarz nie miał tutaj większych szans. Zawodnik rywali znalazł się w tak dogodnej sytuacji, że grzechem byłoby, gdyby nie trafił.
Goal for Southampton, number 9, Danny Ings.
Bramka dla rywali. Everton zapewne będzie chciał zmienić ten niekorzystny rezultat.
Substitution for Everton coming off the pitch, number 10, Gylfi Sigurdsson, to be replaced by number 21, Andreas Gomez.
Andre Gomes. Ach, szkoda, strata. Abdoulaye Doucouré. Doucouré. Za wcześnie ruszył do podania. Spalony. Ryan Bertrand. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Dobre, skuteczne podanie. Szansa, może coś z tego będzie. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Mogą ich teraz skontrować. Ma szansę dograć w pole karne. James Rodriguez. James Rodriguez traci piłkę. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. Próbują ataku bokiem boiska. Jan Bednarek. Westergaard. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Jan Bednarek. Theo Walcott. Ings. Akcja Evertonu ruszyła skrzydłem, jest sporo miejsca, może coś z tego być. Jest szansa na groźną akcję. Teraz, teraz. No i powstrzymał akcję. Zostawia teraz za sobą obrońcę. Bramkarz wybronił ten strzał. Ryan Bertrand. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Ings. Ward-Prowse. Theo Walcott.
Zbliża się do pola karnego. Centra w pole karne, przepychanki. Piłka wybita z pola karnego. Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Trener wprowadza świeżego gracza. Czy celnie teraz dośrodkuje? Minamino. Danny Ings. Jest szansa! Potężne uderzenie. Było blisko.
Potężne, ale niestety niecelne. Gdyby to wpadło, byłaby ładna bramka.
Allan. Davis. Richarlison. No, ma miejsce na skrzydle. No, zmylił teraz całkowicie obrońców. No, doszedł do tego prostopadłego podania. Piłka wpada do bramki. Jest, proszę państwa, remis.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Everton goal, number 21, Andre Gomes.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka. Oba zespoły są dziś w dobrej formie ofensywnej. Widzimy wiele akcji. Jedni i drudzy znaleźli drogę do bramki. Chwilowo jest remis, ale obaj bramkarze muszą mieć się na baczności, bo dziś chwila nieuwagi może oznaczać utratę gola.
Redmond. Ryan Bertrand. Jan Bednarek. Kyle Walker-Peters. Piłka zagrana po skrzydle. Spróbują teraz szeroko. Czasu niewiele, ale wystarczy tylko jedna dobra akcja. To może być ten moment. Czy będzie prowadzenie? Ale świetnie zablokował. Niezła okazja do kontry. I teraz strata. Jan Bednarek. Minamino. Ward-Prowse. Piłkę przejmują rywale. Strzelał teraz na siłę i się trochę przeliczył.
Ale do szczęścia zabrakło mu naprawdę niewiele.
Kyle Walker-Peters. Ings. Jan Bednarek. Westergaard. Ryan Bertrand. Redmond. Nie rezygnują z poszukiwania zwycięskiej bramki. To już ostatnie chwile, a remis ich nie satysfakcjonuje. Allan. Andre Gomez. Calvert-Lewin. Everton w natarciu. O, teraz ma dużo miejsca. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Zablokowany strzał. 90 minut meczu poza nami.